Dzień dobry wszystkim. Jest nowy sezon skrzynek, więc zrobimy sobie mały opening. Tym razem mamy Alyed Crate do otwierania. E, jeszcze nie podglądałem, jak te skrzynki wyglądają w środku, nie mam pojęcia, co tam jest. Jeszcze tego nie przeglądałem. E, więc w sumie możemy sobie od tego zacząć, żeby sobie podejrzeć. W ogóle sorry, że przez ostatnie trzy, no w zasadzie cztery tygodnie się nie odzywałem, e, ale chorowałem. Przez ostatnie trzy tygodnie byłem chory, e, gorączka i te sprawy, ale już jest wszystko w porządeczku, więc można wrócić do nagrywania. E, no dobra, dobra, tyle tytułem wyjaśnienia. Zobaczmy, co tam jest w środku. E, no oczywiście radiantowe wierzchowce. E, mamy takiego, mamy takiego i mamy takiego. No na, na to oczywiście nie liczę, na to szansa jest najmniejsza, żeby zdobyć. E, muszę przyznać, że wyglądają ciekawie, wyglądają ładnie. E, chyba są związane z Aliedami, czyli e, z tymi takimi starożytnymi elfami. Ten, ten chyba jest najlepszy. Ta poświata, ta, ta taka słoneczna, co troszeczkę rozchodzi się od tego wierzchowca, wygląda najlepiej, uważam. No nie obraziłbym się oczywiście, jakby mi wpadł, ale bardzo wątpię. Zobaczmy zwykłe wierzchowce. No i zwykłe wierzchowce niestety nie prezentują się najlepiej. Są po prostu zwyczajne, tak? Mają troszeczkę tych, tych, tych takich jakby, no nie wiem, tą zbroję taką jakby szklaną, trochę, trochę w ten deseń, ale to wszystko. I muszę powiedzieć, że mi się to nie podoba. Te wierzchowce są po prostu zwyczajne. Więc, no ja wiem, no jest jeszcze, o, Sweet Roll to jest mebelek do domu, który można sobie, zdaje się, postawić. I tyle, i tyle, jeżeli chodzi o apexowe nagrody. Zobaczmy, co w legendarkach jest. Mamy tutaj jakąś bramę do domu, można ją otworzyć. Można, otwiera się i okej, spoko. Co mamy dalej? To, to, muszę, to muszę powiedzieć, że wygląda naprawdę fajnie. Ciekaw jestem, czy da się to połączyć z jakimś skinem, ale te rysunki wyglądają, no muszę powiedzieć, kozacko. Naprawdę wow. Spoko. Co mamy dalej? Ice Comet. Co to jest? To jest... To jest też mebelek w postaci po prostu takiego światełka do, do domu. No okej, może być. Dalej mamy wierzchowca. Nix Ox. Zdaje się. Tak. No to, to po prostu taka wielka pchła. E, czarno-fioletowa. Albo czarno-niebieska, albo fioletowo-niebieska. Jak zwał, tak zwał. Wygląda super. Muszę powiedzieć, że, że całkiem ciekawy wierzchowiec. Co dalej mamy? Emotkę. Emotki to mnie praktycznie w ogóle nie interesują. Kolejny wierzchowiec, tym razem guar. A taki sobie bym powiedział. Strój rybaka. Ten zdaje się w ogóle mam, ale jest całkiem w porządku. No, wygląda, wygląda całkiem nieźle.
Co tam jeszcze mamy? E, taki pecik. Scrolla mamy. I mamy nowy skin postaci, który wygląda, no tak e, całkiem, całkiem. Całkiem w porządku. Całkiem w porządku, mógłbym mieć. Mógłbym, mógłbym wygrać, nie obrażę się też. Ja lubię zbierać skiny, więc spoko. Okej, kolejny y, wierzchowiec. Tym razem taki e, koń bojowy, bym powiedział. No, nawet spoko wygląda. Meridian Saber Cat, ale to jest pecik. No to taki petów też nie za bardzo zbieram. To jest chyba emotka, czy nawet memento. Memento, coś tutaj malujesz sobie, coś tego. Pierdoła. Kolejny wierzchowiec, yy, bym powiedział, że pospolity. Yy, Jest kostium. Ale taki nie mój styl. Zobaczmy, co tam dalej. Ok, tu mamy nowy skin. I muszę przyznać, że wygląda też całkiem spoko, chociaż yy, wydaje mi się, że te struktury tutaj, te takie kamienne, jakby one były całe czarne, to on by lepiej wyglądał. Naprawdę. Mm, bo tak to ten, ten, ten skin po prostu jest taki troszeczkę mm, za blady. Ale spoko, może być. Ok. Zobaczmy, co jest w epikach. W epikach mamy... Zdaje się, że to jest mebelek. Mm, ok, na twarz mamy rysunki. Mamy takiego peta. E, ok, tron, spoko. Ale czy to jest chałupa? Nie, to jest emotka. I siadasz na tronie, ok. No mamy takiego gryfa, to jest pewnie pecik. I mamy wyglądy broni, które w zasadzie no nie są za specjalne. Jeżeli mam być szczery, to w ogóle mi się nie podobają. Nie ma w nich nic wyjątkowego. O! Te oczęta są naprawdę, naprawdę wow. To mi się podoba. To jest nowość. Wcześniej czegoś takiego nie widziałem, żeby zmieniać kolor oczu. Więc to jest całkiem spoko. No i pet. Taki wygląd. Zdaje się, że już to kiedyś było. Nawet, nawet to było chyba do wygrania w jakiś sposób za pomocą questów albo czegoś. I taka też na pół papy. Okej, Superior to... Chociaż kurde, ten pecik całkiem nieźle wygląda, ale Superior nagrody to są zazwyczaj no już takie kie-, kiepskawe. Chociaż widzę, że niektóre z nich są całkiem, całkiem spoko. Tak, na przykład o ta maska czy coś. Zwykle, zwykle w tych Superiorach praktycznie już nic nie ma ciekawego, a tu widzę, że coś, coś pododawali i wygląda to nawet, nawet, no tutaj jakbyś czyścił komin, nie? Tak mniej więcej twoja postać by wyglądała. Co tam jeszcze? To jest memento.
<laughs> Dobra, to ciekawe. No widzę, że y, trochę, trochę pododawali takich rzeczy y, ciekawszych do tych superiorów, więc y, to jest całkiem spoko opcja. Zawsze coś lepszego można wygrać. O, ten pet jaki fajny. Taki drewniak. Bo tak to szczerze mówiąc, to, to nic ciekawego nie było do, do, do wygrania w tych superiorach. No i w tych, co tu mamy? Fine i common to, to w ogóle padaczka, nie? Na to w ogóle nie ma co patrzeć. No dobra, kupmy sobie piętnaście tych skrzynek. E, niby kasa w błoto, bo te wierzchowce w ogóle mi się nie podobają. E, ale co tam zobaczymy. Tak dla zabawy po prostu. Tak w zasadzie tych koron nie ma na co wydawać. E, więc zobaczmy. Bankruti, witam cię serdecznie. No zobaczmy, co tu się uda. Alyed Crate, piętnaście skrzynek. piętnaście faili. No na razie jak najbardziej fail, bo widzę, że e, tylko coś takiego. Następną otwieramy. I kolejny fail, czyli niebieska karta. Już widać po tym, co Bankru-, Bankruti tutaj nam serwuje, e, jak te karty się pokazują. E, no to ta niebieska poświata to już mówi, że, że tu za dobrze to już nie będzie. I kolejne dwie niebieskie. No cóż. Taki lisek, no.
Those gems, they are
Okej, legendarka nam się trafiła. No ciekaw jestem, co to będzie. E, I to jest emotka.
most excellent.
Dramat, że oni dają e, w legendarnych nagrodach emotki, to to jest wstyd. No, no ludzie, no.
Make a selection to reveal your reward.
To już miałem. <clears throat> Dużo trucizn.
These precious gems can be traded for valuable rewards.
Okej, taki pecik. Może być.
Mm, time for a repeat performance?
O!
Joe and Joe.
No i kolejna legendarka. Zdaje się, że to też jest legendarka. No zobaczymy. Otworzymy najpierw te gówniste. Okej, i kometa. To jest, to jest yy, mebel do domu. A to jest guar. To jest nowy, to jest, to jest nowy mount. No nie jest yy, wybitny. Wolałbym tą pchłę niebiesko, niebiesko-fioletową. Yy, no ale spoko, no trafił się, okej. Tu jest scroll.
These gems can be traded for special rewards in the store. Select your rewards, my friend.
No i mamy pecika.
Done well. Pacruti admires your persistence.
Bankruti.
Choose a reward.
Mógłbyś dać coś lepszego, panie Bankruti. Cztery skrzynki zostały.
Shiny gems, my compliments.
Mhm.
This one invites you to try again.
Next.
Your rewards are ready.
O, epic. I znowu zwój.
That's a good one. Once more.
Dobra, chyba dwie skrzynki ostatnie.
Your rewards are ready. Very nice.
No i ostatnie rozdanie.
Look at those gems.
Dajesz.
Quite valuable.
No niestety. Niestety, ale nie trafiło się. Nie trafiło się.
My compliments. There are no crates for days.
Okej. Koniec, koniec skrzynek.
If you wish to. Until next time.
Zobaczmy, zobaczmy tego wierzchowca. Chciałbym zobaczyć tego wierzchowca, który mi się tutaj sprezentował. Przyzwijmy. No taki, no, no sami widzicie, no poza tym, że ma takie nietypowe ubarwienie, no to jest zwyczajny wierzchowiec. No cóż, no trzeba mieć dużo szczęścia, aby wygrać coś naprawdę wartościowego. Mm. Więc no, ja wam życzę szczęścia. No, no mi się nie udało. Zobaczmy, co tam jeszcze pozdobywałem, ale chyba niewiele tego było. E... Okej, taki pecik, to jest w zasadzie taka owieczka. No cóż, no owieczka jak owieczka. Ciekawe, czy beczy. Co tam jeszcze się trafiło? A, kolejny pet zdaje się. I to jest misiek taki. Okej. No misiek jak misiek. Zwyczajny. Co tam jeszcze? A raczej takie podstawowe te, te... Tutaj trzeba zdaje się coś wpisać, żeby to zobaczyć. Day, zobaczmy. Okej, i to jest legendarna nagroda, słuchajcie. No nie wiem, jak dla mnie to jest po prostu albo jakiś błąd, albo po prostu wstyd. No bo no co w tym fajnego, że, że gracz sobie wpisze taką emotkę, no i będzie mieszał tak łapami, nie wiem, z jakąś niebieską poświatą. No jak dla mnie nic specjalnego. I to jest nagroda legendarna. No ale cóż, no, gusta i guściki. No jak dla mnie totalna bieda. Nie powinno być czegoś takiego w legendarnych, w legendarkach według mnie. Okej, mamy taki kapelusz. <laughs> Co ciekawe, niszczy mi całkowicie fryzurę. Trochę dramat. Mamy taką maskę jeszcze. Okej. Czy coś jeszcze tutaj z kapeluszy? Chyba nie. Wracamy do swojej fryzury. Okej, tu jeszcze jakąś tiarę zdobyłem, aliecką. O, i to jest fajne, bo to mi nie, nie, nie psuje fryzury, mogę mieć własną fryzurę. Jeszcze taką tiarę sobie noszę, aliecką, spoko.
Co tam jeszcze? Ostatnia rzecz, którą zdobyłem tutaj, e, to był lis. Zdaje się tak. I to jest, to wygląda tak. No, no mi się nie poszczęściło ewidentnie. Może wy będziecie mieć więcej szczęścia. Zobaczmy, co tu jeszcze jest w tym. <clears throat> Taki mieczyk, bo w zasadzie wygląd miecza dwuręcznego. A może być. Okej. I za sto, za sto gemów mogę kupić sobie taki skin. E, tylko pytanie, jaki to jest sens, bo... Aha, no jest jakiś sens. Jest jakiś sens z tego względu, że e, tu mam prawdopodobnie jakąś taką losowość. Chociaż... Chociaż... Ty, nie wierzę. Słuchajcie, ale jaja. Dodali możliwość zakupu za dżemy e, tych radiantowych wierzchowców. No tego nie widziałem jeszcze. No normalnie jestem w szoku, że można za, yy, za dżemy kupić radianty. No tego jeszcze nie widziałem. Fajny ruch. Fajny ruch. Yy, uważam, że to jest spoko, z tego względu, że no kurczę, no te wierzchowce były bardzo rzadkie. Yy, naprawdę niewiele osób na serwerze yy, uda niewielu osobom na serwerze udawało się zdobyć takiego rzadkiego radiantowego wierzchowca, a tu się okaza- okazuje, że jeżeli masz odpowiednią, odpowiednią ilość koron, no to możesz sobie takiego, takiego wierzchowca kupić, tak? No ten jest najbrzydszy według mnie i no niespecjalnie wygląda. I kosztuje tysiąc dwieście i się nie dziwię. Zostało to pewnie specjalnie wycenione. No ten już trochę lepiej wygląda, ale kosztuje już tysiąc sześćset. No i ten dwa i pół tysiąca koron. No to jest miażdżąca cena, jeżeli chodzi o e, zakupienie bardzo fajnego wierzchowca. No ale cóż, e, no niewielu może sobie na to pozwolić, bo trzeba troszeczkę losować, żeby, żeby móc sobie to kupić. E, dobra, to chyba tyle w zasadzie. E, miałem zobaczyć ten skin. No i ten skin kosztuje e, faktycznie sto, sto gemów. Jak dla mnie, no nie opłaca się. Nie opłaca się, już wolałbym odkładać e, swoje gemy i kupić Radianta. No moi drodzy, dajcie proszę znać, co wam się udało wylosować, czy, czy, czy udało wam się jakiegoś Apexa może zdobyć, chociaż no, w zasadzie nie ma się czym chwalić, bo te, te wierzchowce po prostu są zwyczajne. Ale może ktoś miał duże szczęście i po prostu wylosował Radianta. No wtedy ogromne gratulacje.
Ja będę kończył, e, wracamy powoli do e, wrzucania filmików co tydzień. E, Postaram się troszeczkę nadrobić, bo dużo mi ominęło, e, żeby wam przekazać sporo informacji na temat nowego dodatku, na temat zmian. E, Postaram się porobić jakieś buildy dla was. E, Także widzimy się przy, e, mniej więcej za tydzień. Na dziś to tyle. Dziękuję za lajki i komentarze. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, jeżeli chcecie być na bieżąco z następnymi filmami. Wpadnijcie też na mojego Facebooka, bo wrzucam tam sporo informacji o aktualnościach w E S O oraz zapisy ze streamów, gdzie najczęściej odpowiadam na wasze pytania. Link zostawiam w opisie. Pozdrawiam, cześć!